Witam Państwa, dobry wieczór. No cóż, bardzo dużo emocji, spotkanie dos-, dosyć intensywne, ciężkie przede wszystkim. To boisko prawie takie błoto, które dało nam kość, mi się wydaje, wszystkim i, i rywalowi, i nam. E, Zaczęliśmy dobrze ten mecz, wyszliśmy bardzo dobrze ten mecz, spokojnie, chcieliśmy, boisko na, na początku było dobre do, do grania, E, graliśmy dobrze w ataku pozycyjnym, zmieniliśmy dzisiaj taki system na jeden cztery dwa trzy jeden, bo, bo widzieliśmy, że boisko z doświadczenia tutaj trzech lat na tym boisku graliśmy. Widzieliśmy, że tutaj czwórka obrońców będzie dobrze pasowała, będziemy dobrze ustawioni na kontratak przeciwnika, który tak naprawdę na to czekał na początku. Kilka fajnych akcji, ta bramka na jeden zero była, była ładna bramka, indywidualna akcja. Po tej bramce trochę tak jakbyśmy mm, zaczęli grać inaczej niż, niż do, do momentu tej bramki strzelonej. Chcieliśmy też się lekko wycofać, żeby przeciwnik się trochę bardziej otworzył, nam dał wyjść więcej okazji może na jakiś kontratak, żebyśmy ten wynik podwyższyć. W drugiej połowie no, boisko się robiło coraz, coraz trudniej do, do, do grania, ciężkie. Ta bramka na jeden jeden też trochę tam utrudniła ten mecz. Rywal też kilku zmian zrobił, zmienił na ustawienie trzy pięć dwa. My też po tym musieliśmy zareagować, bo, bo tych dwóch, Gabrych i Wróbel, niebezpieczni ofensywni zawodnicy. Także i w tym momencie, jak już zagraliśmy na jeden trzy pięć, czy jeden trzy cztery trzy, to już my prowadziliśmy tą grę i, i byliśmy groźni pod bramką Sandecji. Rzut karny jest słuszny na dwa jeden i taka, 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 taka akcja w naszym, w naszym wykonaniu ostatnia, którą daliśmy prezent przeciwnikowi, ale też przerwę potem przed strzelaniem rzutów karnych wykorzystaliśmy, aby podkreślić, że, że jesteśmy zespołem, który przychodzi zawsze jakieś wyjątkowe sytuacje, albo, albo mamy trzy czerwone kartki, albo e, przeciwnik remisuje w ostatniej sekundzie, albo my wygrywamy w ostatniej minucie, także na, na pewno e, chcieliśmy tych rzutach karnych przejść dalej. E, to, co się zdarzyło na końcu, no nie wiem, nic, jesteśmy skoncentrowani na piłce, nie będę komentował zachowanie, na które ja nie mam wpływu jako trener.
Także na pewno, na pewno ludzie, którzy są od, od takiej sytuacji, będą, będą reagować. My wykonaliśmy swoje zadanie. Zostaliśmy przy tych rzutach karnych. Zespół rywali swoje, miało swoje powody, żeby zejść. No to już nie, nie moja sprawa. Zespół walczył do końca. W, I tyle. Nie wiem, co się będzie działo dalej, czy, czy przychodzimy, czy nie, ale uważam, że strony sportowej wykonaliśmy wszystko tak, jak trzeba.
Komentarz jest bardzo ciężki. Wszystko wiemy, co się stało, a ja myślę, że to, co się stało, tak nie patrzy na boiska, ale uh, to nie była reakcja možno jednego albo dwóch uh, kibiców, ale pierwsza rzecz, co ja môžem powiedzieć, tak, że stojím za zespolem, co zrobili, zrobili, ukázali support, uh, cały świat walczy proti rasizmu, mamy banery Stop rasizmu a się stanie to, co się stało. Także zespół ukázal to, że stoi za Majsom, a toto by nemalo być na boiskoch ani nigdzie na świecie. Co môžem powiedzieć ku meczu jest to, że mi ukázali charakter, dwa razy sme pregrávali, mohli sme ten mecz wygrać pred koncom meczu, byli karne a stalo się to, co się stało. A tiež nerozumiem decyzji, że karne byli pred, uh, pred kibicami <clears throat> naszego przeciwnika, a my wygrali los. To bylo powiedzone, że penalty się ben, że penalty będą tam. Nie rozumiem temu, lebo nemuselo się to stać, keby ten los, który sme wygrali, by byl na druhej strane boiska. Ja môžem povedať, že sú ważniejsze veci, než je víťazstvo v pucharu, a zespół ukázal, co ukázal, ukázal support svojemu uh, zawodnikowi, kamar- kamarátovi, priateľovi. A nie, nestalo się mi to, ale byli tam také veci, že možno jeden, dva uh, kibici možno to robili, ale to się dalo, ale nie dwieście, trzysta, jak, dwieście, trzysta.
Sto, dwieście, tak.